Witam na 32. spotkaniu z Ewangelią Świętego Łukasza, na którym dalej będziemy rozważać jej 9. rozdział. Dziś wersety od 28 do 36. Na początku rozważanego fragmentu święty Łukasz podaje, można chyba tak powiedzieć na pierwszy rzut oka, nie wiadomo po co, że kolejne wydarzenie, o którym będzie pisał, ma miejsce 8 dni po wcześniejszych mowach. Minął więc tydzień, czyli tyle, ile zajęło Bogu stworzenie świata. Można więc chyba powiedzieć, że jest to dla nas taka wskazówka, odpowiedź na pytanie, co Jezus zrobił przez ten tydzień, że od tamtych mów do tego wydarzenia, które ma nastąpić, Jezus naprawiał dzieło stworzenia zepsute przez grzech. Ósmy dzień to także pierwszy dzień po tygodniu, który właśnie minął, a więc zaczyna się nowy tydzień. Może więc święty Łukasz podał liczbę tych dni, aby podkreślić, że Jezus chciał uzmysłowić uczniom, że znowu będzie działo się coś nowego, że zaczynają się wypełniać słowa, które później przekazał nam święty Paweł, pisząc tak: to, co dawne, minęło, a oto stało się nowe. A więc Jezus jakby mówił uczniom: będą się działy nowe rzeczy, bądźcie na nie przygotowani, oczekujcie ich. Dalsze słowa pokazują, że to, co nowe, to, w czym znów objawi się chwała Boża, jej blask, dokonuje się wśród modlitwy i przez modlitwę. Jeśli więc chcemy doświadczać Boga i Jego działania, tych nowych rzeczy, które Bóg chce objawiać i czynić, to musimy być ludźmi modlitwy. Musimy mieć czas na modlitwę. Musimy też ją właściwie przeżywać, aby nie była ona tylko paciorkami, którymi w fałszywy sposób będziemy próbowali zadowolić Boga, wymusić na nim oczekiwany przez nas skutek, czy uspokoić sumienie. Trzeba więc nam uczyć się modlitwy. Trzeba dążyć do takiej modlitwy, która będzie przemieniać. Bo jak czytamy w wersecie 29, gdy Jezus się modlił, wygląd jego twarzy odmienił się, a jego odzienie stało się lśniąco białe. Być może przypomina nam się tutaj podobne wydarzenie. Dotyczy ono modlitwy Mojżesza. Jego twarz także jaśniała po spotkaniu z Bogiem, bo Pan rozmawiał z Mojżeszem twarzą w twarz, jak się rozmawia z przyjacielem.
Na pewno i w ten sposób wyglądało spotkanie Jezusa z Ojcem na górze Przemienienia. To była rozmowa twarzą w twarz. Tak i my powinniśmy się modlić. Rozmawiać z Bogiem twarzą w twarz, jak się rozmawia z przyjacielem. I to jest możliwe. I wiecie, i tak powinno być. Jak wskazują na to kolejne słowa świętego Pawła, który tę prawdę odkrył i napisał o niej tak. My wszyscy z odsłoniętą twarzą wpatrujemy się w jasność Pańską jakby w zwierciadle. Za sprawą Ducha Pańskiego coraz bardziej jaśniejąc, upodabniamy się do Jego obrazu. To jest niesamowita, zdumiewająca rzeczywistość prawdziwej modlitwy. Z odsłoniętą twarzą możemy wpatrywać się w jasność Pańską. Ta łaska została nam dana. Może więc spuszczenie wzroku na modlitwie jest odrzuceniem Bożej łaski, która została nam dana? Może czasami jest to kolejny gest, który ma pozór pobożności. Rozważając przemienienie Jezusa, widzimy też, że na modlitwie nie jesteśmy sami. Dotyka nas także rzeczywistość świętych obcowania. Oto obok Jezusa pojawiają się Mojżesz i Eliasz. Niektórzy, rozważając tą scenę, mówią, no Mojżesz to prawo, a Eliasz to charyzmat, prorok. Czy w tym podziale jest to jednak prawdziwy opis postaci Mojżesza? Widzicie, Mojżesz nie był prawnikiem. To nie on napisał dla Izraelitów prawo. On je tylko przekazał. Autorem był Bóg. Dlaczego więc Mojżesz mógł to uczynić? Bo Mojżesz był prorokiem. W Księdze Powtórzonego Prawa czytamy o Mojżeszu takie słowa. Nie powstał więcej w Izraelu prorok podobny do Mojżesza, który by poznał Pana twarzą w twarz, ani równy we wszystkich znakach i cudach, które polecił mu Pan czynić w ziemi egipskiej wobec Faraona, wszystkich sług jego i całego jego kraju, ani równy mocą ręki i całą wielką grozą, jaką wywołał Mojżesz na oczach całego Izraela. Mojżesz był pośrednikiem. Może i o tym trzeba pamiętać, bo czasami niektórzy mówią, no wierzę w Boga, ale z tym czy z tamtym, co Kościół naucza, nie zgadzam się. Kościół nie sam ustanawia normy. On jest tylko proroczym głosem Boga w świecie, przypominającym, czego Bóg oczekuje, jakimi drogami Bóg chce nas prowadzić.
O takiej roli Mojżesza muszą też pamiętać teologowie czy prawnicy kościelni. Muszą oni pamiętać o tym, że jeśli chcą wypełniać swoją służbę Bogu we właściwy sposób, to najpierw, jak prorok, muszą stanąć w obecności Boga, muszą wsłuchiwać się w głos Boga i potem ten głos i tylko ten głos przekazywać. Nic od siebie, wszystko od Boga. Mojżesz i Eliasz ukazali się w chwale. Zobaczmy, jaka to była chwała. Taka sama, jaka objawiła się w Jezusie. O czym może świadczyć reakcja Piotra, Jakuba i Jana. Oni chcieli dla Jezusa i dla tych dwóch proroków postawić trzy namioty. Chcieli ich potraktować jednakowo. Może także dzięki temu objawieniu, które święty Jan otrzymał na górze Przemienienia, mógł on potem napisać: Umiłowani, obecnie jesteśmy dziećmi Bożymi, ale jeszcze się nie ujawniło, czym będziemy. Wiemy, że gdy się objawi, będziemy do Niego podobni, bo ujrzymy Go takim, jakim jest. A więc nie tylko Jezus, no bo tu moglibyśmy powiedzieć, no tak, Syn Boży, to wiadomo, że taka chwała, ale także Mojżesz i Eliasz objawiają nam, jak niepojęta chwała czeka tych, którzy pozostają Bogu wierni. Ważna jest także treść rozmowy Jezusa, Mojżesza i Eliasza. Jej treścią są rzeczy, wydarzenia, które mają nastąpić. Jej treścią jest nowa Pascha, nowe przejście ze śmierci do życia, z niewoli grzechu do wolności dzieci Bożych, które ma się dokonać przez ofiarę Jezusa, przez Jego mękę, śmierć i zmartwychwstanie. Może już wtedy Mojżesz i Eliasz zrobili to, co potem anioł zrobił w ogrodzie oliwnym. Tam anioł, a tu Mojżesz i Eliasz ukazali się, aby pokrzepić Jezusa przed tym, co ma nastąpić. Zresztą w scenie przemienienia jest i inne podobieństwo do wydarzeń z ogrodu oliwnego. Mianowicie i tu, i tam uczniowie posnęli. Wyobrażacie to sobie? Takie rzeczy się dzieją, a oni śpią. Pewnie myśleli, a no Jezus będzie się modlił, no to wiemy, psalmy, formułki. Jeszcze się nie nauczyli, że kiedy Jezus się modli, to zawsze dzieje się coś zdumiewającego. Na pewno później żałowali, że przespali część z tego, co się tam wydarzyło. Może i my mieliśmy taką sytuację, po której mówiliśmy: przespałem taką okazję. I to niekoniecznie w łóżku. Po prostu byliśmy zajęci czymś innym i straciliśmy coś ważniejszego.
Może i my, choćby idąc do kościoła, myślimy sobie, a znowu to samo, ten sam ksiądz, te same pieśni, te same wezwania i odpowiedzi, znam to. I przesypiamy, choćby w takim duchowym znaczeniu tego słowa, spotkanie z Jezusem, który do nas przychodzi i który może chce czynić nowe rzeczy. A więc nie śpi, czuwaj. Także podczas liturgii, która może wydawać się nieraz taka nudna, czuwaj podczas modlitwy, no bo który raz ją już odmawiasz. Czuwaj także podczas spotkań z ludźmi, bo i wtedy możesz spotkać Jezusa. Czuwaj, bo Jezus nigdy nie przestaje zaskakiwać. Pośród tych wydarzeń znów widzimy, jak Piotr chce przejąć inicjatywę. Mistrzu, to my coś zrobimy. Pokusa działania. Kolejny raz pokusa wyrażania swej miłości do Boga, swego zachwytu Bogiem po swojemu, według swoich planów, swoich pomysłów. Jednak jak stwierdza to święty Łukasz, Piotr nie wiedział, co mówi. A więc i my bądźmy ostrożni i w wyrażaniu swojej pobożności, i w słuchaniu ludzi, którzy wydają się być pobożni i którym wydaje się, że chcą robić pobożne rzeczy. Dlaczego? Bo inicjatywa ma należeć do Boga. Bo na drogach prawdziwej pobożności nie mają się dokonywać ludzkie rzeczy dla Boga, lecz Boże rzeczy dla człowieka. Tak dzieje się na górze przemienienia. I jakby chcąc zamknąć usta Piotrowi, który jeszcze mówił, zjawia się Bóg w znaku obłoku, w tym znaku, w którym tak często objawiał się podczas wyjścia Izraelitów z niewoli egipskiej. Jezus z Mojżeszem i Eliaszem weszli do tego obłoku, on ich osłonił. Nie było wiadomo, co się dzieje. Wtedy apostołowie się zlękli. Może też dlatego i oni, i my wolimy robić coś dla Boga, bo wtedy czujemy się tacy bezpieczni, tacy pewni, wiem, co się dzieje, wiem, co robię. Tymczasem Boża rzeczywistość wprowadza w ukryte tajemnice, a rzeczy nieznanych, nowych, przerastających nas najczęściej się boimy i dlatego tak często chcemy ich unikać, zamykając się na Boże działanie. W taką rzeczywistość naszych postaw wobec tajemnicy Boga sam Bóg wkracza w sposób bardziej dla nas zrozumiały, łatwiejszy do przyjęcia. Bóg po prostu mówi. Ten głos z góry przemienienia przypomina to, co zostało już wcześniej objawione podczas chrztu Jezusa w Jordanie. Jezus to wybrany, umiłowany Syn Boga Ojca. Dlatego naszym zadaniem jest słuchać Go.
A więc słuchajmy Jezusa, bo w tym, co Jezus chce nam powiedzieć, jest słowo będące fundamentem wiary i źródłem nadziei. To słowo, które Jezus chce do nas skierować, ono otwiera nas na Bożą miłość i uczy, jak tą miłością żyć. To słowo jest wszystkim, czego nam potrzeba. Jezus jest wszystkim, czego nam potrzeba. Dlatego, gdy Bóg mówił, Jezus znalazł się sam. Tylko On i oni. Tylko ja i Jezus. Tylko Ty i Jezus. Całe wydarzenie przemienienia kończy się stwierdzeniem, że uczniowie zachowali milczenie i w owym czasie nikomu nic nie oznajmiali o tym, co widzieli. Dlaczego? Pewnie ze względu na słowa Jezusa, który przykazał im, aby nikomu nie rozpowiadali o tym, co widzieli, zanim Syn Człowieczy nie powstanie z martwych. Dlaczego Jezus im zabronił o tym mówić? Może dlatego, że nie w pełni, a przez to niewłaściwie jeszcze wszystko zrozumieli i mogliby to niewłaściwie przekazać, a przez to ich słuchacze niewłaściwie by to odebrali. Nie przyjęliby we właściwy sposób przekazu Ewangelii. No tak to jest, że Ewangelię można w pełni i właściwie zrozumieć dopiero w świetle wszystkich wydarzeń, które dokonały się w Jezusie i przez Jezusa. Może Jezus zabronił im też o tym mówić, bo nie byli jeszcze dojrzali duchowo. Ani ta trójka, która była wtedy z Jezusem, ani pozostała dziewiątka apostołów. Może gdyby wtedy Piotr, Jan i Jakub zaczęli o tym mówić, w ich sercach pojawiłaby się pycha, no bo przecież zostali wyróżnieni, no bo przecież więcej widzieli, bo przecież więcej wiedzą. Może też wtedy w sercach pozostałych dziewięciu pojawiłaby się zazdrość. Zazdrość, która odebrałaby im radość kroczenia za Jezusem. Pycha i zazdrość. Te dwie postawy łatwo zniszczyłyby tą młodą wspólnotę, która zaczęła się tworzyć wokół Jezusa. Tak mi się też wydaje, że może to polecenie było nawet w pewien sposób im na rękę, bo pewnie bali się, że i tak im nikt nie uwierzy, gdy będą opowiadali o tym, co widzieli i co słyszeli. Może i nam to wydarzenie przypomina też te słowa z Księgi Koheleta, że jest czas milczenia i czas mówienia. We wszystkim potrzeba rozwagi, rozeznania, bo jak mówi znowu Księga Przysłów, i gorliwość niedobra przy braku rozwagi, błądzi, kto biegnie za prędko.
No nic, dziś powiedzieliśmy sobie trochę więcej o jednym tylko wydarzeniu. Teraz jak zawsze czas na pytania do osobistej refleksji czy do grup dzielenia. Pierwsze. Czy jesteś otwarty na nowe rzeczy, które Bóg chce czynić w Twoim życiu czy w życiu Kościoła? Drugie. Czym dla Ciebie jest modlitwa? Jak ona wygląda? Ile czasu spędzasz na rozmowie z Bogiem twarzą w twarz? Trzecie. Na ile swą wiarę, swe życie opierasz na Słowie Bożym? Czy w Twoim życiu inicjatywa należy do Boga? To tyle w tym rozważaniu. Do usłyszenia ponownie. Niech Was Bóg błogosławi.